Hej, witajcie. Chcę Wam się pochwalić prezentem, który otrzymałam. Tym prezentem jest włóczkowy Love Box. I to jest takie dosyć spore pudełeczko. Jeszcze takiego nie miałam. Z ciekawością otworzę wspólnie z Wami. O. I co nam się tu w pudełeczku prezentuje? Są dwie włóczki. Firma Liloppi. I są to włóczki 50% akrylu, 50% wełny merino. Nitki 3 plus 1, a tu jest taka złota dodana. 1400 metrów, czyli to jest dosyć spore, tak? Na pewno na piękną chustę. No i ta, oprócz tej złotej nitki, to ma taką kolorystykę. Odcienie fioletów. Druga, o, ta jest przepiękna. Powiem Wam, że ten kolorek o wiele bardziej mi się podoba. Fantastyczny. Skład jest taki sam. 3 plus 1. Tutaj są takie węzełki z kolei, co na wykonanej pracy bardzo fajnie wygląda. Taka ozdoba. I zobaczcie, końcówki wełenek są zaznaczone w bardzo fajny sposób. Tutaj jest taki szarmsik, serduszko z kwiatuszkiem. Piękny. Można sobie później do pracy dołączyć, czy to wykorzystać jakkolwiek. A tu jest, o, guziczek, jabłuszko. Co tu jeszcze jest dołożone? Jest dołożone bawełenka 80% recyklingowana, 15% naturalnej i jakieś 5% dodatkowej. Ale tu dodatkowej nie wiem, jaka to będzie ta dodatkowa. Tu nie widzę nic takiego. Ale ta ma taką coś bardziej jak sznureczek, więc na jakąś torebeczkę, może kosmetyczkę małą będzie. Są cuksy. Są cuksy. Herbatka zielona i długopis. Także tak wygląda ten loveboxik.
No to ta naprawdę bardzo mi się podoba. Pewnie szybko się do pracy z tą wełenką zabiorę. Może komuś z Was się również spodoba taki zestaw. Co mogę powiedzieć, że z tego co wiem, to te włóczki są wybierane do loveboxów losowo, można powiedzieć, tak? Nie wiemy jakie kolorki, ale są to zestawy, których nie ma w regularnej sprzedaży. Tak, czyli na półkach sklepowych firmy Liloppi ich nie znajdziecie. To są celowo właśnie zwijane motki do tych pudełeczek. Także są unikalne, więc praca wykonana z nich też będzie unikalna. Dziękuję Wam za oglądanie. Może komuś forma taka się spodoba. Bardzo fajny prezent, <laughs> wiem osobiście, skoro go otrzymałam. Jestem z niego zadowolona. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.